Witamy bardzo serdecznie na briefingu prasowym. E, Dzisiaj naszym gościem jest Miłosz Kałahur i zapraszamy do pytań.
To Miłosz, na start powiedz, jak atmosfera w drużynie po tej przerwie reprezentacyjnej i przed tym meczem z Pogonią.
No myślę, że to były owocne dwa tygodnie, mimo że w okrojonym składzie, bo wiemy, że trzech zawodników było na, na kadrze. Też mieliśmy parę drobnych urazów, ale, ale myślę, że to była ciężka praca i fokus tylko na najbliższym meczu, a nie patrzenie to, co będzie do końca.
No, to powiedz jeszcze o Pogoni, jest taką drużyną, która na wyjazdach średnio sobie radzi. Jeden punkt w tym sezonie. Wy z kolei u siebie nie wygraliście od dwóch miesięcy. No to będzie taki mecz, w którym najprawdopodobniej któraś z drużyn się przełamie. Jak na to się zapatrujecie?
Myślę, że, że to jest piłka nożna i tu nie ma co patrzeć na, na to, co było. Tu każdy mecz jest inny. Pogoń ma swoje cele, my mamy swoje cele i wyjdą dwie drużyny, które będą chciały na pewno zdobyć komplet punktów, więc, więc my zrobimy wszystko, żeby ten komplet został w Gdańsku i tak do tego podchodzimy.
Miłosz, powiedz, po swoim występie w Kielcach liczysz, że pomimo powrotu Conrado utrzymasz miejsce w składzie?
Myślę, że ja robię swoją robotę, a decyzje personalne należą do, do sztabu i trenera, także ja robię, robię to, co w mojej mocy na meczach, na treningach, a jaka będzie personalna decyzja, to, to nie zależy ode mnie.
To jak oceniasz zespół Pogoni? No bo wiemy o ich statystyce na wyjeździe, a u, u siebie to wygląda diametralnie inaczej. Jak patrzysz na ten zespół, jakie największe atuty?
Też nie chcę tutaj szczegółów zdradzać, mamy ich przeanalizowanych. Wiemy, że, że mają spore problemy w niektórych aspektach gry, które będziemy chcieli wykorzystać, dlatego nie chciałbym tutaj na forum się wypowiadać i, i dać im jakichś wskazówek, nad czym pracowaliśmy, ale, ale wiemy, wiemy, gdzie są te ich mankamenty i będziemy chcieli to wykorzystać.
A jeszcze jedno. No to co u was się zmieniło przez te dwa tygodnie? No bo wiemy, że ten mecz w Kielcach, no tak powiem delikatnie, porywający nie był. Z drugiej strony punkt zawsze to, to lepiej niż przegrać, no ale z jakim nastawieniem też podchodzicie do tego meczu? No bo wiemy, że no kolorowo nie jest, tak jak w Gdańsku.
No podchodzimy tak jak do każdego meczu. Wychodzimy po, po zwycięstwo. Pracowaliśmy dwa tygodnie nad tymi aspektami, które nie, nie chodziły nam od początku sezonu i, i w Kielcach gdzieś te uderzenia z dystansu, nie było tego praktycznie w ogóle. To jest gdzieś nasz mankament, trzecia tercja i tu gdzieś kładliśmy na to nacisk, ale też nad aspektami taktycznymi, więc, więc kompleksowo podeszliśmy do dwóch tygodni.
A to ta gra w defensywie to był już taki prognostyk, ten mecz w Kielcach, że coś ruszyło, no bo wiemy wcześniej, no defensywa przeciekała, a teraz w końcu na zero, tak?
No, cieszy mecz na zero, tak jak powiedziałem po meczu w wywiadach, że, że trzeba się budować małymi rzeczami, ale no takie mecze, gdzie gramy na zero z tyłu, daje to pewność i bramkarzowi, i obronie, i całej, całej drużynie, bo nie tracąc bramek nie przegramy tego meczu, ale tak jak powiedziałem, ta finalizacja musi być lepsza, bo nie strzelając bramek nie wygramy meczu.